Bullseye.
Z racji, że dostałem od jednego z moich widzów skrzynki Vanguard, postanowiłem je otworzyć z Chroma czy Chroma Case'ów, będę mówił Chroma. No nie dropu nic, jeszcze przeleciałem 4 A4 Dragon King, dlatego zobaczymy, co będzie w Vanguardach. Kiedyś mi Bazyliszek ze StatTrakiem wyleciał, więc może tym razem coś lepszego wyleci. On tam był Scar Zawołowiec, o Bazylisk ze StatTrakiem był. Bazyliszek i G31 Mroczny. No tak jak zawsze mi to dropi MP9 rzutka, Mroczny, Mak Podpalacz, ewentualnie UMP Złudzenie. Tak, to był najlepszy drop. Jeszcze Obrzyn Rozbójnik, to mi też dropło. Ale ja bym wolał takiego akacza ze StatTrakiem, ewentualnie koskę jakąś, której dawno nie było, nawet nie przeleciała tutaj. No mamy, powiedzmy, UMP, złudzenie, taki fajny, <laughs> fioletowy. Dobra, teraz trzeba wybrać dobrą skrzynkę. G, A, B, E, N, T, O, C, F, E, L. Okej, dobra, tą. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie szczęśliwa skrzynka. 5-7 miejskie ryzyko. Tu ma takie fajne moro. To jest jakiś rare pattern na pewno. Fajne moro ma, fabrycznie nowe, lekko używane. Okej, okej. No. Dobre skrzynki, fajne, fajne. Z racji tego, że mamy dzisiaj walentynki, otworzę sobie 3 skrzynki. Mam nadzieję, że miłosne skrzynki z kosą dla mnie. Ha! Ale nie, no zobaczymy. 3 skrzynki Feniks. Tym razem jakieś Feniksy. Nie chciałem otwierać tych Chroma case'ów, bo z tych Chroma case'ów no niestety, ale nic nie dropi ciekawego. Dlatego otworzymy Feniksy. Może akurat dropnie przynajmniej jakiś Redline, nie wiem, ze StatTrakiem, taki Minimal Wear albo Asimov ze StatTrakiem. Ewentualnie obojętnie jakiś skin oprócz Negevu, UMP, TK i Maga. Tego bym chciał uniknąć. Mogli wprowadzić na walentynki coś takiego, że nie dropią niebieskie skiny. O. To by było ok. I pierwsza skrzynka z magiem. Dobrze, że nie tek, już wolę tego maga niż tego teka. Przetestowany w boju najprawdopodobniej. Dokładnie tak. Otwieramy drugą skrzynkę. I widzę AK Redline ze StatTrakiem Minimal Wear. Czy będzie SG Pulse? Nie wiem. O.
Znowu Mac, well worn chyba, co? Nie, lekko. Zjechany był, lol. I ostatnia skrzynka, ostatnia nadzieja. Co dostanę na walentynki od Volvo? Od Volvo? Od Volvo, od Volvo, od Volvo, Volvo, Wolf, coś tam. Nie no, kosę muszę dostać. Volvo, proszę, please. O. No wolałbym to nowy antyk, a nie USP Guardian. Jeszcze lekko używana. Ale nic, no. Lepsze to niż dwa magii pod rząd. Okej, robimy pierwszy opening 6 skrzynek z waszych skrzynek, które właśnie daliście do konkursu na nóż. No co, zobaczymy. Może mi tym razem wypadnie nóż. Co, można wymieniać po 27 luty, przed chwilą kupiłem klucze niestety, ale wprowadzili taką właśnie wymianę. Pierwsza skrzynka Phoenix, Kameleon przeleciał i mamy AWP Asimov. Nie mamy UMP Kaplar, no, Kapral zaprawiony w walkach. Zaprawiony jest, pierwszy zaprawiony. Otwieramy breakouta, mam trochę tych breakoutów, więc co, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, breakout, nie no, Butterfly, taki fajny, będę mógł dropnąć, UMP StatTrak, spokojnie, jaki to jest? A, to jest labirynt. Już mamy drugiego UMPK, chyba field tested. Okej, kolejna skrzynka, breakoucik, jedziemy, jedziemy, równo. A taki Cyrex ze StatTrakiem, nie wiem, fabrycznie przetestowany, albo kosa przynajmniej, no nie wiem. To już do wyboru dla Gabena. Jeszcze mam 3 skrzynki chyba. No, otworzymy jednego breakouta. Później otworzymy Feniksa i otworzymy kolejnego breakouta. Cyrex. Cyrex przeleciał. Będzie, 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 będzie. Jest! Dobra, mamy Glocka żywiołaka wody. Nice, zajebiście. Zawsze coś. Otwieramy Feniksa. Szkoda, że Cyrex przeleciał. No ale zawsze coś. O, Asimov przeleciał. AWP Asimov? Kurde, tak 9 burza piaskowa. Lol, przeleciał ten Asimov, już tak myślałem, o, coś dobrego będzie. A tutaj tak 9 burza piaskowa, ale nie, no ten look. No, kurde, full fioletowy. Na pewno coś jest warty. I teraz trzeba wybrać dobrą skrzynkę. Przeleciał Cyrex, przeleciał Asimov, przeleciały fajne skiny, wydropiłem Glocka żywiołaka wody. I co? Trzeba wybrać jakąś porządną skrzynkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 skrzynek. Jaką by to wybrać? Spadła bomba do piwnicy. Nie pamiętam jak, w ogóle nie pamiętam żadnych wyliczanek, lol. Ene, due, rike, fake. Coś tam bocian połknął żabę. O, to. <laughs> Nie no, nie pamiętam wyliczanek. O, Glock żywiołak znowu i mamy supernowę, P250 supernowa. I tak w sumie lepszy drop niż przez chyba ostatnie 60 skrzynek, ale jest to zaprawiony walka, bo tutaj skina nie widać. Ale mamy Glocka żywiołaka i co? Widzimy się w kolejnym openingu, znaczy w kolejnej części tego openingu, no. Okej, jedziemy kolejne dwa breakouty. Przed chwilą był żywiołak, to teraz mamy Cyrexa, na pewno musi być Cyrex, przeleciał Cyrex, bo tym razem chcę takiego ze StatTrakiem, Field tested albo lekko używanym. Dobra, fabrycznie też może być, nie no ja tam płakać nie będę, jak będzie fabrycznie. P2000 stattrak końcu nie ma, kurde. Jaki stan? W sumie to zawsze wygląda na fabrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy 6 skrzynek, nie, 4 mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, lol. Dobra, po środku jedziemy tą. Tutaj będzie albo Butterfly, taki Fade, ewentualnie Blue Steel Noc, albo jakiś ogólnie Butterfly, nawet Safari zaprawiony może być, ewentualnie Cyrex ze StatTrakiem, ewentualnie jakiś skin z różowych albo czerwonych ze StatTrakiem, nawet ten P90 ze StatTrakiem, ale itemy przeleciały. O, niestety i znowu P2000 kość słonowa, czyli Ivory. Szkoda, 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 bo fajne skiny przeleciały.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.